Siemaneczko, witam Was z plaży w Brighton. piąta dwadzieścia. Mamy siód- siedemnastego lipca. Tak jak ostatnio przyjechałem sobie bardzo rano do Brighton. Wczoraj był upał, dzisiaj też będzie zresztą. A w niedzielę to już w ogóle będzie trzydzieści stopni. Tak to wygląda z samego rana. Zaśmiecone na maksa. Ludzi już trochę na plaży. Tam ktoś z wykrywaczem już śmiga. Syf niesamowity ogólnie. Pełno śmieci. Te się czają na jedzenie. No a ja już tutaj na plaży rozwijam sprzęt i zobaczę, co tu ludzie dzisiaj pogubili. No i zaczyna się pierwsza monetka. pięćdziesiąt pi. Ale widzicie, jaki tu jest totalny śmietnik. Tu jest kapsel. I wszędzie pełno kapsli. Tutaj kolejny kapsel. W takim śmietniku trzeba tutaj szukać. I jest jeszcze pensik na szczęście. One penny. No i jest dziesięć pensów, takie trochę starsze. Ten pens. I pięć pensów. Też już takie odleżane, stare. No ale jest super. I jest znowu dziesięć pensów. Stare. Nikt nie znalazł, bo, bo ktoś myślał, że to zrywka. Tak jak mówię, śmietnik niesamowity. Żeby tu cokolwiek znaleźć. No i się pokazała dziesiąteczka. dwadzieścia pi.
Zrywka. Zrywka i dwadzieścia pi. Pudełka wykopane. Głęboko dosyć. Widać, że nikt nie, nie kopie takich drobniaków, bo to nie są jakieś wczorajsze. Także ja tutaj się pobawię. Zobaczymy, co tu jeszcze te wyjdzie. Jest dziesiąteczka w tym samym miejscu prawie. Tutaj te piąteczki wyskoczyły, tutaj dyszka. Tu jakiś śmieć. Dobra, zobaczymy, co tu jeszcze ciekawego jest. O, zrywka. O, i jest, i jest. Jest, yy, tutaj mamy co? Znowu piąteczka. Nikt piąteczek nie zbiera. Stara piąteczka. Szukamy dalej. Tutaj znowu sygnał. O, kapselek. Kapselek. O, kapsel.
Sygnał na kapsel. Ale czasem... E, jakaś śruba stara. Śruba. O. Tutaj jakiś fajny sygnał. <laughs> Zawias. Niezły śmietnik tutaj. Jest i świeża piąteczka. Ale gdzie te funty są? Ja się pytam, żadnego funta jeszcze. Już nie wspomnę o dwójeczce. O, tak to wszystko wygląda. Pogoda się robi, jest coraz cieplej. Dzisiaj ma być około dwudziestu sześciu stopni, to to na pewno będą tłumy. No, a tutaj jest sobie piąteczka. Pięć pensików. Teraz zaczęły dyszki wychodzić. Już wcześniej z dwie dyszki wpadły, gdzieś dziesięć pensów. Jeszcze tutaj coś ciekawego słyszę. O, tutaj coś. Coś tu gdzieś coś mam, ale co? O, jest. Jest pięć pensów. Jak zwykle. Super. A ciągle, ciągle w tym samym miejscu coś tu jeszcze jest. No, wyjechało. Wyjechało na górkę. Teraz tutaj gdzieś.
No i trzeba pogrzebać. Gdzieś tutaj coś, coś mi tu piszczy fajnego. Pewnie kolejna piąteczka. Albo znowu jakiś kapsel. No nie bardzo to widzę. No tutaj gdzieś mi tu piszczy fajny. O, jest, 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 jest. Jest dwadzieścia pensów. Cały czas to samo miejsce. Z tego dołka wszystko tam wygrzebałem i tu coś znowu jest. Znaczy te samo miejsce cały czas. No. Teraz tutaj jest. Gdzie to jest? O, już widzę. Jest piąteczka. Tylko gdzie ona jest? Tutaj. Tutaj jest piąteczka. No piąteczek dzisiaj najwięcej nazbieram. dziesięć pi. Same dziesiąteczki, piąteczki dzisiaj. Gorąco, gorąco się już robi. A tymczasem też dwadzieścia pi. Stary dwadzieścia pi. Nikt tu chyba nie szuka, nikt tu nie kopie tak głęboko. Same piąteczki, dziesiąteczki, no i teraz dwadzieścia pensów wpada. No i w końcu jest funcik. Też taki nie wczorajszy. Tylko czy on jest z tych nowych? Tak. Nowy funcik. Tylko taki bardzo stary. One pound. Roku, z roku dwa tysiące siedemnastego. No, w końcu funcik się trafił. Super. No, długo, długo nic. Jest pięćdziesiątka w końcu. Druga pięćdziesiątka dzisiaj. No, ale długo nic nie było. Zaraz będę uciekał do domu.
I wpada funcik. O, tak się tutaj schował funcik. Gdzie on jest? Tutaj. Jest. Funcik, super. Sprawdzimy jeszcze, może jeszcze coś jest. Nie. Nie ma nic. O. No nie ma. Tylko funcik. Chociaż tutaj coś się dzieje jeszcze. Nie, to tylko zryweczka. No dobra. No i jest jeszcze pięćdziesiąteczka. I to można powiedzieć, że na koniec, bo już muszę uciekać. Parking się kończy. Także przysiądę sobie i zobaczę, co tam mi się udało znaleźć. No, miejscówka na podsumowanie ogarnięta. Zacznę tutaj może od tych śmieci. Znalazłem takiego fajka elektrycznego, który nawet działa. Jakiś tam dźwięk wydaje. I co, kapselki. Taki busik jeden mały. No reszta to same śmieci. No a pieniędzy to nie wiem ile mam, bo jeszcze nie liczyłem. Tyle jest samych piąteczek. I tutaj troszkę towaru. I tak, to będzie teraz tak. Dobra, zaczniemy. Tak, jest funcik. Jest drugi funcik. Dwa. Tu będzie trzy. Trzy pięćdziesiąt. Trzy siedemdziesiąt. Trzy osiemdziesiąt. Trzy dziewięćdziesiąt. Cztery. Cztery dwadzieścia. Cztery trzydzieści. Cztery czterdzieści. Cztery pięćdziesiąt. Cztery sześćdziesiąt, cztery siedemdziesiąt, cztery osiemdziesiąt i pięć. I pięć, pięć dwadzieścia, pięć trzydzieści, pięć czterdzieści, pięć czterdzieści, tutaj żółciaki, tutaj. pięć czterdzieści, teraz tak, pięć pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, pięć siedemdziesiąt, pięć osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt sześć, sześć dziesięć, sześć dwadzieścia, sześć trzydzieści, sześć czterdzieści, sześć pięćdziesiąt, sześć sześćdziesiąt, sześć siedemdziesiąt, sześć osiemdziesiąt, sześć dziewięćdziesiąt, siedem funtów równo. siedem funtów i, i trochę pensów się uzbierało, pensików. No i tutaj są też takie stare pensy w sumie, które już się nie nadają do użytku. Takie zjedzone. O. To, to, nie, to jest jakiś śmieć. No jest tych takie pensy, co już Nie wytrzymały. Za długo leżały w tych kamieniach. Jeszcze są, jeszcze jest dwójeczka. Dwa pensy. I tutaj. No to też do wyrzucenia już. No ja się muszę teraz śpieszyć, bo mi się parking kończy. Może pojadę jeszcze na inną plażę, zobaczę. Zobaczę, jak to będzie wyglądało. Ludzi już jest coraz więcej. Tam w tle spalone molo. A aktualne molo jest tam. Tydzień temu byłem po tamtej stronie. No i tak to wygląda wszystko. Godzina prawie dziewiąta. Takie cztery godzinki w sumie spokojnego chodzenia. I jest siedem funcików. No, ale młoda godzina, to jeszcze pojadę, pojadę sobie na w inne miejsce na plażę. Jakieś bardziej może spokojniejsze. Fajeczek taki jeszcze fajny. O, już nie działa, ale działał. <laughs> No, to byłoby na tyle. Także trzymajcie się i do następnego.